Witam Cię serdecznie. Nie mam dziś zbyt wiele czasu, ale chciałam tu na chwilę przyjść, bo jakby dużo się dzieje. Ja wyczuwam duży chaos w energii. Myślę, dzisiaj on tak troszkę opada. Ta energia się osadza na ziemi. Myślę, że my też powinniśmy zadbać o to uziemienie, o to, by poczuć to swoje ciało. Wzięłam kilka kart, to znaczy dwie karty właściwie. Pierwsze, co usłyszałam, jest w porządku iść powoli. Jest w porządku mieć swoje własne tempo. Jest w porządku być wrażliwym, delikatnym. I jest w porządku czasem schować się w swoim własnym domku. I nawet jeśli poruszasz się powoli, masz wrażenie, że poruszasz się powoli, to jest to twoje własne tempo. Powolne, miarowe, ale do przodu. I przesłanie tej karty ze ślimaczkiem jest: zaufaj temu, czego nie widać. Zaufaj temu, co jest ukryte pod powierzchnią. I tutaj możesz czuć chaos, zmęczenie, wyczerpanie, lęk przed przyszłością. I to nie jest jakby... To nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. To nie znaczy, że coś z tobą jest nie tak. Wszyscy to odczuwają. Ludzie bardziej wrażliwi, wrażliwi odczuwają to mocniej, mniej wrażliwi, mniej. Tak jak mówiłam, wszystko się zmienia. To, co jest w podświadomości, to, co jest nieświadome, to ta karta z ćmą. I znowu może ślimak i ćma są dla ciebie jakimiś znakami, symbolami. W tle umiera stare. I ogólnie, i w tobie, w twoim wnętrzu, w twojej podświadomości umierają różne rzeczy, różne aspekty ciebie, których nie potrzebujesz, które ci nie służą. Następuje głęboka wewnętrzna przemiana. Na zewnątrz też się to dzieje, dlatego ten lęk.
Czas wielkich porządków. Czas wielkich porządków. Um. I ten eukaliptus mówi mi o tym, że to wszystko jest chronione, że to wszystko jest zaopiekowane, że tutaj jest wszystko po prostu w porządku, wszystko dokładnie jest tak, jak ma być. No a ty jesteś tym delikatnym ślimaczkiem, ale masz e, dom zawsze przy sobie, w którym możesz się schronić i ty sam jesteś tym domem dla siebie. Masz też te, te głębie, nieskończoną głębię. Jest tam więcej niż się wydaje, niż widać na zewnątrz. I kiedy sobie to uświadomisz, że ta transformacja dzieje się na wielu poziomach w tobie, że będzie ci po prostu łatwiej przez to przejść. No i pozwól sobie też na to uziemienie. Może jakieś delikatne ćwiczenia, może spacer, może kąpiel w soli. Zobaczmy, czy coś jeszcze dopowiedzą nam karty Tarota. Królowa kielichów. No właśnie. Cierpliwość, akceptacja, bycie ze sobą, ze swoimi emocjami. Ona sobie tu leży i czeka, patrzy na to, co się dzieje. Nie ma gdzie się śpieszyć. Jakby ty już zasiałeś swoje intencje i po prostu musisz zaczekać, aż one pojawią się na twojej drodze. Tu nie, nie trzeba niczego poganiać, przyspieszać, próbować kontrolować. I to czucie, to czucie tu jest ważne. Docenienie czucia.
No i czuję tutaj, że zaczynasz się osadzać w takim poczuciu bezpieczeństwa i że to napięcie po prostu puszcza. Napięcie puszcza poprzez właśnie tą bezwarunkową akceptację. I przychodzi ta łagodność, pozwolenie sobie na, na wrażliwość. Ta królowa emocji jest też bardzo in, intuicyjna, e, połączona z Bogiem, duchowa, silnie rozwinięta intuicja, silnie rozwinięte te wewnętrzne widzenie. To jest twoja głębia. To jest twoja głębia. Energia królowej kielichów. Empatia, wrażliwość. Jakby jest w porządku być kimś takim. Ty uzdrawiasz innych samą swoją obecnością. I to, co mówiłam, to, co twoje, już do ciebie idzie. To, co twoje, pojawi się na twojej drodze. Mm, bo jest ten moment, że wszystkie jakiegoś przewrotu, obrotu, ale to jest koło fortuny, czyli to wszystko poukłada się na twoją korzyść. Tutaj nie trzeba się niczym martwić tą transformacją, tą, że coś się kończy, że coś odchodzi, że coś umiera. To jest zmiana na plus. I twój spokój jest tutaj tą gwarancją sukcesu. Kiedy ty wracasz do domu, w sobie, do tego spokoju, do tego, do tej twojej esencji królowej kielichów, wtedy wszystko się wyrównuje i układa dla ciebie w doskonałym porządku. Choć przejście przez ten chaos było, przez chaos, przez burzę, było konieczne. Jeśli jesteś wrażliwą osobą, były teraz też e, różne e, wybuchy na słońcu. Ty też to odczuwasz. To wpływa na twój układ nerwowy. Czy jesteś tego świadomy, świadoma, czy nie.
Tylko że zawsze pojawienie się jakiegoś chaosu sprawia, że coś odpada, że coś skakuje na miejsce, na swoje własne, właściwe miejsce. Więc twoje życie przybierze szczęśliwy obrót. Dziwnie to chyba powiedziałam, ale, ale tak, tak mi tu popłynęło, żeby tak właśnie dokładnie tych słów użyć. To są szczęśliwe zbiegi okoliczności, synchroniczności, niespodziewane wydarzenia. No i tutaj też prowadzą cię jakieś znaki, tylko twoje, które jakby obrałeś, obrałaś sobie ze wszechświatem. Mamy tutaj jeszcze kolibra co do znaków. I przyciągnęły moją uwagę te kwiaty, to chyba są irysy, ale nie jestem pewna. Mm. Dobrze, sprawdźmy, co tutaj jeszcze jest w tej podświadomości, e, czego nie widzimy. To jest bardzo podobne, tylko że to jest pszczoła, a to jest ćma. Czy tu dobrze wszystko widać? Dobrze. No tutaj na pewno jest całkowite porządkowanie w obszarze umysłu, w obszarze myśli, spojrzenia, widzenia rzeczy. I to wszystko i tak się zadzieje, czy chcesz, czy nie. I uczyni cię silniejszym, silniejszą. Transformacja umysłu. Także tu jest znowu takie uczucie, że te zmiany może nie są drastyczne na zewnątrz, tu może nie umiera żaden związek, czy nie kończy się praca, e, tylko po prostu umiera twój stary sposób myślenia i postrzegania rzeczywistości.
Musi umrzeć, by wejść w to, byś mógł, mogła wejść w tą swoją prawdziwą naturę. I oczywiście tutaj ten przekaz nie jest dla wszystkich. To jest, myślę, czuję, że to jest dla konkretnej osoby, dla konkretnej grupy osób, które czują właśnie się w taki sposób, jaki opisałam. Dość chaotyczny, że nie wiadomo, co się dzieje, wzburzenie, utrata gruntu pod nogami. No po prostu jesteś przenoszony, przenoszona w inne miejsce. I to się może wydawać dość złowrogie, bo jakby ten cały temat tego mroku, tej śmierci, e, ale myślę, że to się też stało za sprawą twoich intencji. Wysłałeś, wysłałaś intencje do wszechświata i właśnie w ten sposób wszechświat cię tam prowadzi. I też wszechświat chce, żebyś stała się, stał się królową, królem swojego umysłu, swoich myśli. Nie tylko emocji. Połączyć to, ten umysł z sercem, żeby to się właśnie wyrównało. Bo twój umysł to nie jest nic złego, to jest twoje narzędzie. To jest twój sojusznik, jeżeli użyjesz go w odpowiedni sposób, jeżeli twoje myśli ciebie wspierają, ten umysł ciebie wspiera, a nie przytłacza, przygnębia i umniejsza tobie. Nie będę tutaj w to wchodzić głębiej, bo mówiłam o tym wiele razy, także wiesz, o co chodzi. Wszystkie pszczoły pracują dla królowej pszczół, wszystkie myśli pracują dla ciebie, na twoją korzyść.
I jak też poczułam to coś takiego, że możesz poczuć, że masz, że jesteś odłączony, odłączona od swojej intuicji, od swojego wewnętrznego głosu prowadzenia. Przez chwilę, przez tą transformację. Zasiej tu ziarno siebie. Integracja, ucieleśnienie, zakorzenione działania, więc pięknie, pięknie nam się tu potwierdza to, co mówiłam, żeby się zakotwiczyć w ciele, przede wszystkim połączyć z ciałem. Bo mamy tutaj emocje, mamy tutaj umysł i to wszystko ma się połączyć w twoim ciele, w tobie. Może zamknij sobie teraz oczy, weź głęboki wdech, weź kilka głębokich wdechów i powolnych wydechów. Poczuj swoje ciało, jak ono czuje się w środku. Teraz dostrzeż granice swojego ciała. Pobądź tym ciałem przez chwilę, oddychając głęboko, bez oceniania. Po prostu zobacz. Pobądź z ciałem. Możesz skrzyżować ręce i pogłaskać się po, po ramionach. Jak twoje ciało na to reaguje? Jak twoje ciało reaguje na twój dotyk? Przytul siebie. Dotknij z czułością swoje ciało, pogłaszcz je.
No i zobacz, jak się teraz czujesz, czy jest ci lepiej, czy coś się zmieniło. Pobądź ze sobą, a ja przeczytam, co mówi ta książeczka. Zaproś swoją duszę do wnętrza twojego ciała. Od kolan po koniuszek nosa, od policzków aż po palce stóp. Naucz wyrażać się za pomocą ciała. Zburz mury obronne. Niech twoja dusza rozgości się w każdej komórce ciała. Niech wszystkie części ciała skoncentrują się na tym, co tu i teraz. To właśnie tu jest życie, nawet jeśli dane jest nam zetknąć się również ze śmiercią. Bez niej nie ma narodzin, a ty jesteś tu po to, aby ten świat zrodził się na nowo. Czy o tym zapomniałeś? Żyj pełnią życia, postaw stopy i swoją starożytną duszę zdecydowanie na ziemi. To karta dla tych, którzy stanowią most między niebem a ziemią. Są oni ucieleśnieniem mistyka, który wie, że nie musi wyrzekać się ani nieba, ani ziemi, ponieważ splata raczej oba światy. Jesteśmy tu po to, by z każdym dniem coraz bardziej ucieleśniać swoją duszę i z powrotem wpleść sakrum w codzienne życie. Ta karta to zachęta, byś pełniej oddał się swojemu życiu jako dusza, której bliskie jest ludzkie doświadczenie. Jesteś tu po to, by namówić swoją duszę do zapuszczenia korzeni, które wejdą głęboko w ziemię, abyś ty mógł swobodnie rosnąć. W ten sposób możesz jednocześnie pielęgnować w sobie człowieczeństwo i się rozwijać. Róża namawia cię, byś zaakceptował wszystkie etapy swojej, swojego życia na ziemi. Od pąków do kwiecia, od przycinania gałęzi, aż po wydanie owoców. Jej niebywała uroda i słodki zapach są ucieleśnieniem nieba. Za to, że jesteśmy tu i teraz, czeka nas słodka nagroda. Róża przypomina nam, byśmy poświęcili nieco czasu, nasycili się tą słodyczą, a wówczas doświadczymy raju na ziemi. W jaki sposób jeszcze bardziej możesz oddać się swojemu życiu? A wiecie, co było napisane w książeczce o tym ślimaku? Zaraz wam przeczytam jedno zdanie. Gdzie to jest? Z wielkim ryzykiem wiąże się wielka nagroda. Podążaj ze swoim szczęście, szczęściem, ufając niewidzialnym podporom.
Z wielkim ryzykiem wiąże się wielka nagroda. Podążaj za swoim szczęściem, ufając niewidzialnym podporom, bo te twoje niewidzialne potwory są albo w tej skorupie, albo właśnie pod ziemią. Są tymi twoimi korzeniami. I jakby we mnie dojrzewa cały czas jeszcze ten film o, o, o uzdrawianiu korzeni, o zrzuceniu tego bólu, ale wciąż czuję opór, żeby to nagrać. Nie wiem czemu, może w ogóle mam tego nie nagrywać? Nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Jakby brakuje mi czegoś. Kochani, dziękuję Wam. Przytulam. Jeśli to z Wami rezonowało, zostawcie mi serduszko. Do usłyszenia.